Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Mad Max, w którym zajmę się kolejnymi zadaniami z głównej linii fabularnej. W tej chwili wykonałem misję dla Chumbucketa. Została mi ta jedna, którą mogę wykonać w nocy, tylko nie pamiętam, jakby to zrobić. Ile tutaj trwa cykl dnia i nocy w Mad Maxie. Ja też nie chcę bez sensu tutaj czekać nie wiadomo ile, żeby doczekać się tej nocy, bo równie dobrze on może nadejść podczas dopiero jakiejś misji specjalnej. Także chyba zrobimy w ten sposób, że ja się teleportuję do Czarnego Miasta i tam mam jedno zadanie z głównej misji, z głównego wątku fabularnego i chyba nim się zajmę w tej chwili.
That here. It's only for real runners.
Chyba że jeszcze mam pogadać z Nadzieją, bo ona mi teraz powiedziała o tym wcześniejszym samochodzie i może tu będzie jakieś...
Always someone's prize.
Nie, dobra.
Thank People tend to the prizes.
Na razie z nią nie mamy nic wspólnego, nie możemy nic zrobić, także główna linia fabularna teraz prowadzi nas do tego gościa. Co to za szeryf?
Oh. <laughs> Fresh meat for the grinder. Straight from the unforgiving wastes.
I want to join the races.
You see that slate? You put your mark on it. Then I'll put you in the murder dome. You, uh, you work the blood and guts circuit for a couple of years. Survive it, make champion. Then maybe I can start grooming you for a shot in the races.
No time, Jawbone. I need to join the races now.
Uh, okay. Maybe we can find a spot for a man of your, uh, temperament. Hmm? Yeah. In return for a favor. A very dangerous, possibly suicidal favor. Eh? You see, you see these? These are lighties. But they fade. And when they fade, I fade with them. But if a man, a very desperate man, were to fetch me some new ones, you follow me, Wastelander?
You want new bulbs.
I want new ladies! Yeah, I want a lot of them! I asked them all! The gag... The gag baggers, the torpedoes, the newsmen, but no one would help me. You know why? Because they don't have the stones from Buzzard Country.
Tell me exactly where they are.
<laughs> You follow this, and you'll get to the Underdune.
Podwydmia. Jaka nazwa? Dobra. Czyli już mniej więcej wiadomo, na czym będzie polegała ta misja.
Bon voyage!
Ciekawe, czy tych szakali będzie dużo w ogóle w tym gnieździe. Dobra, taniec ze śmiercią.
First he wants an errand run.
Okej, a czy ja mogę w warsztacie coś nowego wykonać? Jakieś ulepszenia? Skraca czas przeładowania o dwadzieścia procent. Tego na pewno nie robiłem. Zwiększa pojemność magazynka do czterech nabojów. I jeszcze jedno ulepszenie mamy. O, o pięćdziesiąt procent skraca, skraca czas przeładowania. Dobra, i mamy maksymalny. Zwiększa pojemność magazynku do pięciu nabojów. Dobra. To już jest maksymalnie rozwinięte. Okay. Tu jeszcze są w ogóle... Nie, nie, anuluj. Zmniejsza uszkodzenia otrzymywane od pojazdów i elementów środowiska i eksplozji o dwadzieścia procent. Waga ciężka. Okay, czyli mogę najcięższą w sumie już zamontować sobie, z tego co widzę. Okay, amortyzatory są maksymalne, ulepszone. Koła też. Kolce też. Harpun, z tego co wiem, też jest chyba maksymalnie ulepszony. Dobra. Zapałki. Szybkość naprawy. Ok, to jest ten klucz Chumbucketa. Jego też maksymalnie rozwinę w sumie. Okay. Kolor karoserii. Sobie wezmę złoty. Chociaż nie taki rzuca się w oczy. Wezmę kamuflaż, niech będzie. Wzory.
Okej.
Do the outcry.
Teraz ruszamy na misję z wątku głównego. Czyli musimy udać się aż w to miejsce. Dobra.
And you're in the races.
Czyli trochę drogi przed nami jest, bo niestety tam nie ma
So the big chief is ours.
Do you know of a place called the Underdune?
żadnego terenu, gdzie mógłbym się teleportować.
Oh, by my angel, I wish I didn't.
How bad is it?
We all dream of the Underdune for its riches, but to go there is a last dance with death.
I'm getting the big chief.
Oh, as juice ignite the lubes and vulcanized rubber runs the road. Oh, please, Lord of Motion, stay our course.
Chumbucket też nie wydaje się uradowany tym pomysłem, żeby jechać na te podwydmie.
Oh, Saint, is there no other way? None who venture to the Underdune ever return.
Road vermin don't scare me.
No, not roadkill. Buzzards. It's a vile maze of dread. We can't go.
No alternative.
A ci czego tutaj pilnują?
You did it!
Oh, don't slay me, I know you. You got the fool's errand. The Outcrier sent you to the Underdune, huh? You better bring a tough skin car to make it through.
Wydaje mi się, że auto jest raczej przygotowane do tej wyprawy. O, ale centralnie trafił nas samochód.
The dunes.
Oh, endless, and everyone a possible trove for treasure. A man could go mad dreaming of it.
No detours. We follow this road or risk getting lost forever.
Okej, czyli musimy się trzymać tej przysypanej ulicy. Pytanie tylko, jak długo? Czy to tamten pawilon? Mamy region wydmy. Tylko muszę znaleźć region pod wydmie.
That must be it. Up ahead.
The tower, a black beacon for those tunnels of doom.
Dobra. Chyba zbliżamy się do miejsca docelowego. Całe szczęście, że w drodze powrotnej będę mógł się teleportować do Czarnego Miasta. Nie będę musiał tej trasy robić jeszcze raz. Ale zobaczmy, co tu nas czeka. Widzę jakiś samolot rozwalony. Jakiś stadion w ogóle przysypany. Czy centrum handlowe?
Looks like the Undertow was an airport.
A, lotnisko.
So many awful tales about this place.
O, to jeszcze lepiej. Dobra, i czy ja mam tu wjechać, czy wejść? Dobra, chyba mogę wjechać spokojnie.
Harpoons ready, Saint. That mystical sphere! What manner of pagan temple once stood here?
Focus. We're here for the balls. No turning back.
What crouching horrors await us in that room?
Bezpiecznie nie będzie, bezpiecznie będzie chyba nie wysiadać z samochodu, chociaż trochę to utrudni poruszanie się po tych ciasnych korytarzach.
Keep your eyes open and your voice down.
This is not right, ain't right, it ain't right to bring the magnum opus into this wreckage ball. This must surely be our grave. Blood-hungry buzzards and their grim traps. Be wary.
Całkiem ciasno tu jest, żeby przejechać tak swobodnie i szybko na pełnym rozpędzie. Jeszcze te pułapki roz-, rozwieszone. Dobra, poczekam, aż to wybuchnie i dopiero wtedy przejadę.
They're here, watching us, hiding.
O, faktycznie, o kurde.
If we cannot lower that bridge,
Dobra. No tego się nie spodziewałem, że podniosą most zwodzony. Nie zauważyłem w ogóle, że tam jest jakiś most. To w sumie moja wina.
if we cannot lower that bridge, we will go no further.
Czyli podejście drugie.
I'll do it. Stay here.
Oh, but hurry!
Okej, dobra.
I feel their red eyes upon us, upon her.
Czyli wiedziałem, że będę musiał opuścić to miejsce.
Why don't they attack? They're observing, studying me. Let's get out of here then. It's big.
So vast. The cavernous belly of the Underdome.
W ogóle jest jakiś hangar, wygląda nie jak lotnisko. Ale dobra. Gdzieś musi być ukryte miejsce przechowywania tych żarówek wszystkich.
Oh, these murky hollows and holes. <laughs> They were once filled with older worldly goods and treasure.
Mam nadzieję, że to, ta trasa zaznaczona
Now
We go deep till we find what we came for.
na G P S-ie doprowadzi nas do tego miejsca.
ghouls and hollows, I hear them scurrying below like deadly bugs.
No, coraz bardziej czuć obecność tych szakali za mną, gdzieś wokół mnie. Także wolałbym stąd szybko się ewakuować i wysiadać z auta jak najrzadziej.
All this looted here too. Gotta keep on.
Mile upon mile, it never
There, the molds.
Oh, joy! Oh, the ladies! We get 'em, Osage. We bring 'em back to the outcrying big bag in Gastown. Huh? We will. Huh? But how to reach them?
No, tylko że muszę iść tam na piechotę niestety.
Not by car anyway.
Oh, tread lightly. Who knows what terrors lurk in that gloom?
<sighs> Here they all are. The Outcrier's errand boys.
Coś czuję, że walka jest już coraz bliżej. Pamiętaj o używaniu latarki w ciemnych miejscach. No dobra, skoro tak podpowiadają, to znaczy, że coś musi być tu nie tak, że aż podpowiedź mi się załączyła. Przeszukam jeszcze tu miejsca, czy przypadkiem nic się nie czai złego. No, raczej nie będę przeszukiwał tego miejsca w stu procentach, no bo już nie potrzebuję na tyle złomu, żeby musieć tam rozbudowywać Archanioła. On już tak jest prawie maksymalnie rozbudowany. To jest jakieś w ogóle wnętrze samolotu. Dobra, pytanie, gdzie tu są teraz te żarówki? Coś tu ewidentnie jest za spokojnie.
Canteen full and a weapon ready.
Dobra, jakiś gościu ucieka. Podejrzewam, że zaraz się zdziwię, jak tu wyskoczy cała armia tych szakali. O kurde.
That's just a bunch of mannequins. The store. Gotta be this way.
Takie elementy horroru tutaj się znajdują teraz, widzę.
Should be getting close now. Oh, there it is.
To jest ten Muppet jeden. To gdzie on idzie i po co?
Grab the bulbs and get out. Yeah, this should be enough for Twinkle Toes.
Oho. Dobra, i co teraz? Walka na arenie widzę.
It's
What the fuck?
O, tarczownik. Dobra, i to było chyba po zasadzce, tylko teraz pytanie, jak szybko muszę się stąd ewakuować. Bo coś czuję, że to nie koniec.
Hurry! You got the ladies!
Kurde. No takie wydawało mi się, że to będzie zadanie na chwilę, a tu proszę. Co za niespodzianka.
We're close! We'll make it yet! We'll fly out with our lives!
Kurde, jak tu się ciężko steruje na takich małych terenach.
Praise be Saint! We made it! We got the ladies for the loudmouth and we still draw breath! <laughs> Let's hurry back to Gastown and they'll never...
He better be ready.
Dobra, to tu mogę się teleportować już do Czarnego Miasta bezpośrednio, żeby nie przedłużać.
Here. <laughs> My ladies! <laughs> I'll sparkle for miles! But you're still alive.
And now I'm joining the races.
Looks like you earned it. Let's see. Well, that can work. Ah, you'll just have a little accident. And presto! A new contestant! <laughs> What's your handle, lady boy? Yeah. One more thing. You need a partner. Someone cleared for fighting at the Gastown races. Yeah. Well, not too many left to choose from. I'd hurry.
A to Chumbucket nie może? Dałem krzykaczowi, czego chciał i zarejestrował mnie w wyścigu w Czarnym Mieście. Wciąż potrzebuję jednak kogoś, kto będzie dla mnie walczył. Dobra, czyli podejrzewam, że będę musiał W okolicach pierścienia, dobra, czyli u spojówki dostępna jest nowa misja na pustkowiach, czyli podejrzewam, że to jest misja związana z, ze zdoby, zdobyciem towarzysza. Także w sumie niepotrzebnie wychodzę, tylko się teleportuję od razu do spojówki. I zobaczymy, zobaczymy sobie, co to za misja. Ale to odbędzie się już w kolejnym odcinku. Ja w tym dziękuję wam za uwagę. No i widzimy się jutro. Na razie. Cześć.